Hej, z tej strony Arkson, a w dzisiejszym odcinku jest koniec sezonu w Brawl Stars. Więc otworzymy sobie skrzyneczki, ale zanim to zrobimy, to trzeba wbić Star Pointsy, bo brakuje nam dwieście dziesięć Star Pointsów. Więc brakuje trzy pucharki do dwudziestej rangi na Nicie. Jak je wbijemy, to dostajemy trzysta Star Pointsów, więc bez żadnego przedłużania zaczynamy. Dobra, widzę już pierwszą skrzynkę. Tam jest jakaś Max, która chce mi zawędzić Power Cubesa. Ale Power Cubes jest nasz. Już dwie osoby zginęły. Okej. Obok są dwie skrzynki darmowe. Dobra, dosięgłem trzeciej skrzynki. Pyk, mamy pięć Power Cube'ów. Shelly stoi w skrzynce, trzeba by ją załatwić. Ale jednak sobie ucieka, więc dajmy sobie z nią spokój. Dobra, pięć osób. Nie za bardzo wiem, co teraz robić. Hmm, chyba będę atakował. Dobra, większość jest osób na górze. Nie wiem nawet, czy wszyscy. Ale tego ośmiu bita pasowałoby załatwić. Tylko jakby to zrobić? Ups, ups, dostaję. Zaraz Bea mnie załatwi, nie. Szybko niedźwiedź. Gadżet, gadżet, gadżet i... Dajesz misiek. No niestety misiek mój został załatwiony. Trzeba byłoby ulta załadować. Idź stąd, Bea. Nie atakuj mnie. Trafiła mnie. Nie. Trzeba uciekać. Dobra, giń. A, no i sam zginąłem. Ale nie jest najgorzej. Trzecie miejsce. No i plus sześć pucharków. Mamy tą dwudziestą rangę i trzysta star pointsów, więc nam starczy na te dwie skrzynki, które są w sklepie. Więc jest git. Lecimy na sam koniec sklepu. No i może zacznę pierwsze od Big Boxa, jako że jest pierwsze.
Dobra, kupujemy i klikamy. Trójka, więc nic nie będzie chyba. No, nic nie ma. Teraz został nam Megabox. Ale zanim go kliknę, zejdź na dół i zostaw łapeczkę w górę. Wbijmy dziesięć łapeczek. Zostaw też subika, jak jesteś nowy. No i klikam. pięć, niestety pięć. No cóż, może w następnym openingu będzie lepiej. A ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć!